Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowny Panie Burmistrzu, drodzy mieszkańcy Koła, Szanowni Państwo. Historia jest świadkiem czasów, światłem prawdy, życiem pamięci, nauczycielką życia. Dziś mija 660 lat historii miasta nad Wartą. Miasta i historii tworzonej przez mieszkańców, którzy swoimi decyzjami i działaniem sprawili wyjątkowość tego miejsca. To czas wspomnień, satysfakcji i radości, ale również czas zobowiązań. Czcigodni jubilaci, napiszcie swoją piękną historię, byście mogli być dumni z tego, co dziś każdy z was dla tego miasta uczynił, dla waszej rodziny, dla waszej wspólnej historii, która kiedyś będzie odczytywana przez potomnych. Szanowni Państwo, z okazji zacnego jubileuszu w imieniu społeczności kłodawskiej składamy miastu i mieszkańcom Koła gratulacje i najlepsze życzenia. Czcigodni jubilaci, budujcie przyszłość w oparciu i na bazie tego, co pozostawili wam wasi poprzednicy. Życzymy satysfakcji z przynależności do wspólnoty o tak pięknych i bogatych tradycjach. Życzymy wielu osobistych sukcesów w pracy zawodowej i również społecznej. Niech będą inspiracją do kolejnych wyjątkowych wyzwań, a także niech przyniosą i przyczyniają się do pomyślnych lat rozwoju miasta i tworzą lepszą przyszłość Koła. W imieniu własnym burmistrza Kłodawy i przewodniczącego Rady Miejskiej w Kłodawie składam Państwu te życzenia, a osobiście, prywatnie, jako mieszkanka tego miasta jestem dumna, że mogę obchodzić tak zacny jubileusz. Drodzy Państwo, z okazji tego jubileuszu od społeczności kłodawskiej, a Kłodawa też chciałabym, żebyście Państwo wiedzieli, jest niewiele młodszą siostrą, bo brakuje jej tylko 8 lat do 600-lecia miasta. Także my za 8 lat będziemy świętować też zacny jubileusz. I drodzy Państwo, Panie Przewodniczący, proszę przyjąć od społeczności kłodawskiej taki symboliczny prezent. Jest to moneta pokryta 20-karatowym złotem z wizerunkiem Kazimierza Wielkiego. Niech ona będzie symbolem szczodrości, bogactwa, a także tego patronatu, jakim darzy to miasto od 660 lat Kazimierz Wielki, bo bez niego nie byłoby nas tutaj dzisiaj jako mieszkańców tego miasta. Dziękuję.